Rzut beretem. Także miło Was widzieć, pozdrowić. Oczywiście dzisiaj to nie dzień wystąpienia polityków, bo to Wasze święto, Wasza radość i gratuluję tutaj przy okazji wszystkim zasłużonym, którzy otrzymali nagrodę pana ministra, a w sposób szczególny zaproszę tutaj na scenę pana Łukasza Murę, który z ramienia powiatu pilnuje tutaj rolnictwa, tych wszystkich spraw, które są bliskie waszemu sercu.
Ja bardzo przepraszam, natomiast wręczanie dodatkowych...
Wręczę mu również odznaczenie pana ministra Telusa, który w sposób szczególny osobiście zaproponował to odznaczenie. Bardzo proszę, panie Łukaszu.
To już proponuję, żeby pani poseł może tam przy namiocie wręczyła wyróżnienie, o którym niestety nie byliśmy poinformowani, które nie zostało przewidziane w dzisiejszym programie. Natomiast teraz proszę już o zabranie głosu pana posła Krzysztofa Gadowskiego.
Może ja sprostuję, byli państwo poinformowani.
Więc zapraszam panią poseł, panią Gabrielę Lenartowicz.
Dzień dobry Państwu, piękny dzień ma.